Życie w ciągłym strachu. Tak od kilku tygodni wygląda rzeczywistość mieszkańców kamienicy przy ulicy Stolarskiej.
Firma, która wcześniej próbowała przestraszyć mieszkańców domu przy ulicy Piaskowej, teraz próbuje nakłonić do wyprowadzki mieszkańców kamienicy z Grunwaldu.
Z sufitu cieknie woda, a po podwórku nie można przejść. Bezradni mieszkańcy czekają na pomoc miasta. Krzysztof Czub.
Moja córka czternastoletnia została tak przestraszona takimi wykrzykami i pytaniem, gdzie mieszkać i właśnie między innymi na koniec, bo to jest też, to już są nerwy.
Tak.
W każdym razie, że tu nie będzie mieszkała. Ona się trzęsła.
Nerwy, strach i niepewność jutra towarzyszą mieszkańcom kamienicy przy Stolarskiej na Grunwaldzie. Od maja budynek ma nowego administratora i wtedy zaczęły się problemy.
Interweniowaliśmy na policji, interweniowaliśmy na straży, przyjechali, przyszli przed balkon i stwierdzili otwarte zawory. Gdyby nie ta interwencja, to właśnie cała ta kamienica chyba tak do piwnicy byłaby zalana.
To było pierwsze z kilku zalań mieszkań. Z sufitu mieszkania państwa Kozłowskich wciąż kapie woda. Ostatnio ktoś zepsuł również zamek do ich drzwi.
Jestem na emeryturze, więc będę tam pilnowała i warowała i, i pilnowała, ale proszę pana, chociażbym teraz kupiła nowy zamek, no oni, oni mogą mi zrobić to samo.
Od trzech tygodni na podwórku trwa remont, a właściwie narasta bałagan. Gruz zalega w wejściu, mieszkańcy z trudem dostają się do domów.
Ten pan nam tutaj w ogóle grozi, że będzie nam wyłączał prąd, wodę. Dzisiaj nawet usłyszałam, że będziemy mieć wyłączone tę kablówkę.
Trzy miesiące temu dowiedzieliśmy się, że znaleźli się spadkobiercy, po czym czekaliśmy na spotkanie właśnie z tymi nowymi spadkobiercami. Było nawet umówione takie wstępne spotkanie, po czym ci państwo nie pojawili się w naszej kamienicy, natomiast pojawił się, pojawiła się właśnie ta spółka Fabryka Mieszkań i Ziemi.
Nadzór budowlany ustalił, że kamienica obecnie ma sześciu właścicieli, ale w ewidencji nie widnieje taka firma.
Grozi i zmusza się ich do...
Pod koniec zeszłego roku podobny horror przeżywali mieszkańcy jednej z kamienic na Garbarach. Interweniowała policja, nadzór budowlany, posłanka Krystyna Łybacka i Stowarzyszenie Obrony Lokatorów.
Sytuacje się powtarzają, ponieważ Fabryka Mieszkań i Ziemi w rzeczywistości stosuje, sami dobrze wiedzą, że stosują metody bezprawne. Aktualnie mamy kontakt z naszą adwokatką, która zajmuje się stroną prawną. Został naruszony, został popełniony szereg wykroczeń, a także w rzeczywistości przestępstw, które, o których należy zawiadomić prokuraturę.
Mieszkańcy chcą to zrobić w najbliższym czasie. Teraz w skrzynkach znajdują się ulotki z sugestią, że informacje o nowym właścicielu ma Straż Miejska.
Po interwencji lokatorów okazuje się, że zamiast komendanta odzywa się pan Piotr Śruba bądź inne, inne takie rzeczy, które mają na celu po prostu psychologiczną wojnę, zastraszenie tych lokatorów.
Zdaniem rzecznika Straży Miejskiej to kłamstwo. Firma w kamienicy ma nawet biuro. Bezskutecznie próbowaliśmy się dodzwonić pod numer podany na drzwiach.
Nagraj wiadomość.
Dziś kontrolę na podwórzu przeprowadził powiatowy inspektor nadzoru budowlanego.
Zobowiązałem administratora, aby te wszystkie roboty, które stanowią jakieś potencjalne zagrożenie bezpieczeństwa dla użytkowników, zostały zabezpieczone. Ten wykop ma być zabezpieczony w taki sposób, aby nikt tam nie mógł do tego wykopu wpaść.
O wyjaśnienia poprosiła również miejska konserwator zabytków.
Wszelkie działania związane ze zmianami w elewacji oczywiście powinny być z nami uzgadniane.
A mieszkańcy na razie czują się opuszczeni i bezradni.
Żeby po prostu miasto również i odpowiedzialne za to służby reagowały na takie sytuacje. W końcu jesteśmy mieszkańcami tego miasta, płacimy podatki, ponoć żyjemy w państwie prawa.
Krzysztof Czub, Puls Dnia.